Witam wszystkich, Szak z tej strony. Zaczynamy kolejną odsłonę Tomb Raidera. Ostatnio walczyliśmy z gwardią, burzową gwardią. Więc dzisiaj idziemy dalej. Coś czuję, że to będą jedne z ostatnich odcinków. Nie wiem, może jeszcze z 3 półgodzinne. Tutaj nic nie mamy już, dobra. Więc tak czy inaczej jedno z ostatnich odcinków. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzisiaj skończyłem trzeci raz grać swoją partię, którą gram, można powiedzieć, że z cheatami. Tak, z cheatami, słyszeliście dobrze. Moment, tam. Po prostu lubię się bawić. Pierwszy raz przeszedłem normalnie, drugi raz z cheatami, teraz trzeci raz sobie przechodzę, więc... I od razu wam nagrywam z całej oto gry. No ale tak jak mówię, drugi raz przeszedłem z nieskończoną ilością amunicji, najlepiej ulepszoną bronią. No w sumie i tylko pistolet nie był ulepszony. Ale tak czy inaczej przeszedłem i z tego co pamiętam właśnie, to już jest niedaleko. Co ja zrobiłem? Poczekaj, tam to otworzyłem. To musimy to podciągnąć do góry. Musimy to wyciągnąć. Dajesz. No no co jaja robisz? Lara. No.
I went to the toilet.
Okej. Teraz musimy to zamknąć. I co musimy zrobić?
Hit the ground.
No zamykaj to. No. Tak. I musimy tam się dostać. Zgadnijcie jak. Ha. Proste.
Boom.
Daddy, I'm gonna
Yes.
Muszę jakoś dostać się na górę.
sneakily eat the ice cream.
<laughs> Sneakily eat the ice cream.
Yes.
You want ice cream? Mommy say you can. If mommy say you can, you can eat, okay? But ask mommy. Okay, na czym?
I already asked Mommy.
You already asked mommy?
Yes.
Good. So when you take the ice cream, close the fridge, freezer actually. Okay?
Okay. Some ice cream is not is
Okay, you close the freezer.
Oh, strawberry, strawberry.
Nathan, do you close the freezer?
Yes. Yes.
Good. Dobra, wchodzimy teraz do góry.
Where is
Pyk.
the strawberry ice cream?
Łopla.
Dobra, poradzę sobie z tym skokiem.
So easy.
O, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Mati, nie umiesz normalnie chodzić? Po domu się nie biega.
I could.
That's good, Nathan, that's good.
I can have an ice cream.
Yes, you can. You close the freezer?
Yes.
Freezer?
Dead.
Good.
No.
You don't?
No, be dead.
So close, please. Where is mommy? Go to mommy.
I leave that paper here. This is not ice cream.
Ajajaj, znowu mi się nie udało. No kurczaki.
I don't like ice
Czemu, czemu, czemu?
cream. I like ice cream already. I got a strawberry ice cream. We got some chocolate ice cream and strawberry ice cream. If you want.
Dobra. Teraz mi się uda. Hopla!
Dobra, poradzę sobie z tym skokiem.
That.
Chyba sobie nie poradziłeś. Aaaa! No już tak niedaleko było.
Jeszcze raz. I jeszcze jeden, jeszcze raz. <laughs> Dobra. Pyk. Please, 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 please. Opla. Nie, nie, nie. Crappy crap. Ile razy będę to robił? Piąty raz to już jest? Czwarty. Może piąty? Nie wiem. Takim tempem to będzie 5 odcinków. <laughs> Do końca.
Done.
Za późno. Auć. <clears throat>
That's a high point.
No nie mogę, no. Porażka. Trzeba wyciąć. Że niby za pierwszym razem mi się udało. <laughs> No to nie, no to jest siara, no. Dosłownie siara.
Dobra, poradzę sobie z tym skokiem.
Jest. W końcu. Cutscenka. A ja się w tym czasie napiję.
Słoneczny królowa.
I'll get some ice cream for mommy.
Rytuał ognia, którym królowa hoduje następczyni.
Okej, but close the freezer.
Kapłanka wkracza w każdą. Otrzymuje twoją moc i zostaje nową królową. Zaraz, zaraz.
Wiele kobiet dobrowolnie oddało duszę za ten dar. Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele.
Te naczynia. To nie jest transfer mocy. Przekazuje się duszę. Te wszystkie królowe, one były tobą, Himiko. Pierwsza i ostatnia. O Boże, a teraz chcesz sam. Nie oddamy ci jej.
Nie. Nie oddamy ci jej. Zapomnij, możesz sobie wybić z głowy.
Naczynie dla duszy królowej. Muszę powstrzymać to szaleństwo.
Zobaczmy, czy są jakieś naboje tutaj gdzieś. O, sobie zrobimy wolne przejście, bo to można sobie rozwalić. Pyk. Dobra. Otwarte? Tak. Dobra, idziemy.
And another one.
Ti, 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 ti. Pek. Przyda mi się. Coś ulepszymy sobie. O, mały lag. Niedobrze. Kolejna skrzyneczka. 15, może być. Dobra, camp. Czyli tutaj już nie będziemy mogli powrócić, jeżeli chodzi o transport pomiędzy ogniskami. Nie zależy mi na tym, ogólnie rzecz biorąc.
Ta chińska ceramika ma kilka tysięcy lat. Czy to możliwe, że Chińczycy dotarli na tę wyspę przed powstaniem Yamatai?
Być może. Być może. Dobra. Zapiszemy sobie grę i od razu może coś ulepszymy. Nie, nie ulepszymy, bo nie mamy za dużo surowców, niestety. Zgadłem? No, nawet już nie patrzę dalej, bo nie warto. 103 surowce to na nic nie starczy. Dobra, idziemy dalej. Wiecie, że dzisiaj grałem akurat ten kawałek i nie pamiętam, co tam dalej było. A, chyba już pamiętam. Aha. Dobrze pamiętam. Dobra. Zigurat przy rozpadlinie, lol. Taka nazwa. Nie jest jej zimno w ten, kurde. Nic na sobie i żal.
Dlaczego to robisz, Matiasie?
Uważasz się za bohaterkę, Laro?
Właśnie, dlaczego, Matiasie? Jestem bohaterem.
Wszystko, co zrobiłem, zrobiłem po to, by przeżyć.
Koło.
Ilu ludzi ty zabiłaś, by osiągnąć to samo?
Dużo. Bardzo dużo.
Tutaj nie ma bohaterów.
Ja jestem.
Tylko ci, którzy ocaleją.
Himiko jest niebezpieczna i wściekła! Pała żądzą zemsty i posiada prawdziwą, destrukcyjną moc!
Zwykła śmiertelniczka za królową? Powiedziałbym, że za wolność to dobra cena.
Himiko pomaga. Oż ty. No nic. Będziemy musieli znaleźć inną drogę chyba, tak? Czy przeskoczymy przez ogień? Pewnie nie. Co tam jest? O. Dobra. Tak, ja to wiedziałem. Tylko dla was to tak lepiej. <laughs> Chyba. Okej, co my tu mamy?
Czyli... O. Może być? Dobra, tam nic nie zrobimy, czyli musimy co? Pyk. Teraz będzie chyba coś dużo wspinania. Pyk. Dobra. A i znowu wspinaczka. Naprawdę, że jej nie jest zimno. A, aczkolwiek, no, jakiś tam wysiłek ma. Dobra. Mamy dzwon. I drzwi. Czy coś jeszcze tu mamy? A, i wiatr, dobra. Pyk. Pyk. Kabum. Ledwo co się to wszystko trzyma, a Lara dzielna idzie uratować sam. Ej, schody mi zniszczyliście, ale chamy jesteście. No nic. Pyk. Całe szczęście, że mamy tą wciągarkę. Bo gdyby nie ta wciągarka, to by było krucho. I za długo by to się wszystko... Stój.
Laro, uważaj!
Tak.
Oni idą w twoją stronę. Zrobiliśmy, co się dało, żeby ich spowolnić.
Dzięki wielkie.
Dzięki, Reyes. Dostańcie się do kutra. A jeśli nie wrócę...
Nie zostawimy cię tutaj. Będziemy czekać.
Okej. To jak będziecie czekać, to dobrze. Cieszy mnie to. Wow. To tu było? Dobra.
Widzę, że mi Himiko też pomagasz. Dzięki. Naprawdę, dzięki. Pyk. Pyk. I do góry. Ej, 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 ej. Starczy już pomagania, co? Dobra, gdzie tu mamy iść? Kumam. Wow, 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 wow. Dobra, tam jest wejście. Tak, tak. Himiko, starczy. Dobra. Przedsionek Zigartu. Cokolwiek to znaczy. O, ognisko. Miło. I naboje. Czyli coś czuję, że będzie rozpierducha. Jak już naboje mi tutaj dają, czyli zapiszemy sobie, ok. Zapisaliśmy. O, nie będzie? No dobra, jak nie będzie, to nie będzie. No ej, nie. Rozwalacie mi. Tam muszę się dostać. Tam jest wspinaczka. Ściana wspinaczkowa. Czekanem. Jaha! Wytrzyma. O Jezu. Tylko mnie nie uderzcie. Spadać, spadać. Up. Chyba nie zdążyła zaczepić czekana. No good, no good.
You should say hiya.
Yes.
You should have two ones and go hiya, hiya, hiya.
Yes. To jeszcze raz idziemy. Pyk, pyk. Oj, Himiko, teraz mi utrudniasz, a wcześniej mi ułatwiałeś to.
Gdzie? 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 Jest. Jest. Udało się. Wszystko odlatuje. Lara dzielnie idzie naprzód. I znowu będziemy musieli skakać. No dobra. Gdzie my jesteśmy? A, tak, tak. To już końcówka.
Wielka królowo, po wielu próbach zdobyłem naczynie.
To już końcówka.
Przelej w nie swą duszę i powróć do tej ziemskiej powłoki. Przelej ją i bądź odrodzona. Przelej i przebudź się!
Szlag, muszę tam iść.
Dobra, czyli tam było Himiko i musimy tam iść. Bardzo, bardzo miło, dobra. To. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tu. Auć. Teraz to masz beznadziejnego. Jeszcze ktoś? Tam. Kabum? Sorry. Jeszcze ktoś? O no.
Masz. To wszystko, na co mnie stać.
He's still alive.
Still alive?
You out.
Auć. Ej, ty. Nie, już nie żyję. Sorry. Dobra. To chyba wszyscy. Czy jeszcze nie? Wszystkie naboje. Okej. Nikogo nie ma. A ci co tu robią? Himiko swoich zabiła. No nic, no nic. Dobra. Dobra.
Nie zatrzymacie mnie, dranie! Zejdźcie mi z drogi! Już!
Okej.
No dobra. Sorry, że się nie odzywam, ale po prostu skupiam się. O no. Dobra. Nawet oni są łatwi w tym momencie, jak mam takie strzały. <clears throat> Weźmy sobie, co mamy. Ej, gdzie są te ciała? Ktoś do mnie nawala. Oż ty. A może nie? Dobra. Na tą chwilę to koniec. I będzie jeszcze jeden odcinek, czyli ostatni. Myślałem, że ktoś za mną idzie. Będzie ostatni odcinek. Który to? 21. I na tym skończymy. Oczywiście nie wiem, czy mi się uda, bo tam no nie będzie łatwo przynajmniej. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.